Dobry wieczór. Jak tylko swojej drużynie bym chciał powiedzieć, no myślę, że bardzo dobrze zaczęliśmy, bo szybko objęliśmy prowadzenie. Później uważam, troszeczkę było za nerwowo, nie opanowaliśmy środka pola i również po dwóch błędach z lewej strony Korona wyszła na prowadzenie. Dobre wejście w drugiej połowie, bardzo dobra zmiana z Robertem Pichem, 2-2. No i później tak mecz leciał, że się mógł różnie, różnie ułożyć. Ja myślę, że publiczność zobaczyła dużo, dużo, dużo akcji i na pewno jeszcze z obu dwóch stron były sytuacje bramkowe. Także ja po prostu gratuluję mojej drużynie. Kolejny punkt, czyli 38 punktów. Cały czas zbliżamy się do magicznej 40. Chcemy ją przekroczyć, żeby być w pierwszej ósemce i spokojnie budować dalej zespół. Myślę, że nam się to uda, bo tutaj niełatwy jest teren. Zresztą przekonały się inne zespoły o tym. Także jestem w sumie z wyniku zadowolony. Wracamy do domu, pracujemy, mamy kolejny mecz wyjazdowy w Łęcznej. No i pracujemy, żebyśmy nie robili, żeby ta obrona była bardziej stabilna, bo uważam, strzelamy 3 bramki w Zabrzu na wyjeździe, strzelamy dzisiaj 2 bramki, jednak nie daje nam to pełnej puli punktów. Także tutaj uważam, myślę, jest jeszcze dużo, dużo do zrobienia. Jeżeli będziemy stabilni w tyłach, to będziemy mogli myśleć o jakimś miejscu w czołówce tabeli. No a myślę, jeszcze przyjdzie podział punktu i te drużyny, które będą do końca w najlepszej formie, na pewno staną na tych pierwszych trzech miejscach, które gwarantują jakąś grę w Pucharach Europy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania. Proszę bardzo.
Panie trenerze, Śląsk w tym roku w każdym meczu traci gola. Czy to jest bardziej efekt ofensywnej gry, czy jednak błędów w defensywie? A jeśli tak, to czy pan tymi błędami się martwi?
Nie, są błędy w defensywie, bo Jak widział pan, z Legią dwa stałe fragmenty gry z rogów. Dzisiaj też w sumie dwa gole czy dwie bramki identyczne, może nie ze stałych fragmentów gry, ale po błędach, kiedy jesteśmy spóźnieni, kiedy ta obrona jest... Pierwsza rzecz, że to wszystko musi być domknięte, czyli nie można przepuścić zawodnika, żeby mógł dośrodkować i nie można przed bramką zostawić zawodnika wolnego. Także uważam, że dużo pracy przed nami, ale my przed rozgrywkami wiedzieliśmy, że będą to dla nas bardzo, bardzo ciężkie rozgrywki, bo w ciągu ostatnich miesięcy, myślę roku, straciliśmy około 12 bardzo dobrych zawodników. Dlatego ja już to mówiłem i powtarzam dalej, to jest maksimum, co możemy zrobić i bardzo się cieszę, że mamy tyle punktów, że mamy komfortową sytuację i myślę, że jeszcze myślę przed nami, jeżeli już przejdziemy ta 40, chłopcy będą troszeczkę też spokojniej grali, bo widać, że jest troszeczkę nerwowości, troszeczkę presji, troszeczkę chłopcy sobie postawili też wysoko poprzeczkę, że chcą wypaść jak najlepiej, że może ta pierwsza trójka, ale ja bym tutaj troszeczkę tonował nastroje, na pewno chcielibyśmy, nie? Ale to tylko jest możliwe bez tych błędów, które robimy.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Proszę bardzo.
Jeśli mogę jeszcze jedno. Czy w takim razie generalnie nie przeraża fakt, że w najbliższym meczu aż dwóch defensywnych zawodników będzie pauzowało za kartki Hołota i Dudu?
No tak, to jest piłka nożna, po to mamy kadrę 18 zawodników, czy 24, bo jeszcze jest dużo młodych chłopców. No musimy sobie radzić, to nie możemy powiedzieć dzisiaj, że to jest koniec świata, bo dwóch nie będzie. Na pewno bardzo dwóch dobrych zawodników, bo i Dudu, i Tomek Hołota, ale tak jak mówię, są inni, będziemy chcieli to jakoś połatać i sprawić w Łęcznej niespodziankę.